Tyle było okrzyku, no i co? Windows 11 przetrwał swoje pierwsze urodziny, bo dokładnie 5 października 2021 roku ten system oficjalnie zadebiutował. Tak się składa, że ja z tego systemu korzystam już od dnia pierwszego i od tamtej pory ani razu nie myślałem tak naprawdę o przesiadce. No co w sumie już tak naprawdę <laughs> oznacza dla Was, że tak, że oczywiście uważam, że warto się na ten system przesiąść. Natomiast jeśli jesteście ciekawi, jakby jak wyglądała moja przygoda z tym systemem przez ten rok, co w tym systemie mi się podoba, co w tym systemie mi się nie podoba, czy miałem jakieś problemy takie większe, które z czasem udało mi się rozwiązać, no to o tym wszystkim postaram się pogadać w tym materiale, więc nie przedłużam i zapraszam Was serdecznie. Myślę, że warto zacząć od tych rzeczy, które mi się nie podobały albo które nie do końca działały tak, jak chciałem. I zacznę od tego, że przez ostatnie pół roku miałem troszeczkę problemów z blue screenami, co jest akurat dziwne, bo na dziesiątce nie miałem takich problemów. Jeśli chodzi o komunikat blue screenowy, no to on dotyczył głównie jakichś tam problemów ze sterownikami. Nie jestem, wiecie, nie mam gwarancji, że to była wina systemu, natomiast no właśnie tak jak mówię, na dziesiątce tego nie miałem. Potem zacząłem aktualizować wszystkie możliwe sterowniki, tak przez właśnie po prostu Windowsa, czy do karty GeForce po prostu przez stronę NVIDII. Problem odpukać na razie ustąpił, mam nadzieję, że już nie wróci, no ale cóż, był, tak? Kolejna rzecz to na przykład to, że chociaż mamy nowy pasek zadań, no to przypinanie ulubionych aplikacji do tego paska zadań nie jest aż takie intuicyjne, jak było wcześniej. To znaczy, wiecie, w dziesiątce można było po prostu przeciągnąć daną aplikację na pasek zadań. Tutaj to nie działa na mojej wersji systemu. Podobno ta sprawa jest rozwiązana w najnowszej aktualizacji, ale ja z tymi aktualizacjami no zawsze troszeczkę zwlekam, więc cóż, no, krótko mówiąc, nie udało mi się tego jeszcze przetestować, a przez ostatni rok no, to nie działało, więc no, mam na co narzekać. Widgety, no jednak to jest rozczarowanie. Ja miałem nadzieję, że przez te pół roku jednak coś z tym tematem uda się fajnego zrobić, no nie udało się. Myślę, że Microsoft chciał zrobić z widgetów coś takiego, że wiecie, włączacie system i widget to jest pierwsza rzecz, którą otwieracie po włączeniu systemu. Tam macie pogody, tam macie jakieś notatki, jakaś lista rzeczy do zrobienia i tak dalej. No i okej, no to jest spoko. Tylko że wiecie, no jakby większą część tam zajmują jednak wiadomości. Mi się wydaje, że właśnie dla wiadomości byśmy wchodzili w te widgety. Rzecz w tym, że przez ten rok nie udało mi się tych stron internetowych i treści spersonalizować pod swoje zainteresowanie. Ja tam już robiłem takie rzeczy typu, wiecie, po prostu klikałem te newsy, żeby mi się nie wyświetlały, dostosowywałem kategorie do swoich ulubionych i nic dalej na samej górze mam jakieś, wiecie, no, aferki, jakieś dramaty i inne tam plotkarskie tematy. No, kompletnie nie moja bajka. Więc cóż, no krótko mówiąc, to sobie tam gdzieś jest, istnieje, ale ja tam w ogóle nie zaglądam.
W Windows 11 pojawiło się też jakby nowe okno rozwijanych opcji po wciśnięciu prawego przycisku myszy. Tutaj to działa tak, że no, Microsoft chciał te opcje troszeczkę zminimalizować, żeby to było czytelniejsze, ale w efekcie trudniej mi się doszukać rzeczy, których ja akurat potrzebuję, więc i tak klikam na pokaż więcej opcji. No co więcej, takie czynności typu wytnij, skopiuj, zmień nazwę, zostawiono po prostu ikonkami, ale na rozdzielczości mojego ekranu, czy to jest 1440p, no te ikonki są małe i ja na przykład często serio zastanawiam się kilka sekund, czy to jest akurat to, w co ja chcę kliknąć. No wiem, że mam okulary, ale uwierzcie mi, nie jestem ślepy, bo to samo w formie tekstowej bym znalazł od razu. No i taka ostatnia rzecz, która mi się po prostu nie podoba, to to, że dalej nie ma tych szumnie zapowiadanych rok temu androidowych aplikacji na Windowsie. Ja wiem, że to niby działa w jakichś tam krajach, no ale wiecie, no ja jestem przeciętnym Kowalskim w tym temacie. Ja widzę, że to nie działa, więc mówię, że nie działa, tak? No gdzieś tam na zachodzie to działa w ten sposób, że ściągamy sobie aplikację Amazon App Store z Microsoft Store'a i z poziomu tej aplikacji właśnie możemy uruchamiać te apki, no ale niestety nie można jej pobrać, przynajmniej nie bez kombinowania. I to są takie rzeczy, które właśnie mi się najbardziej nie podobały w tym systemie. Jak widzicie, nie ma tu ani słowa o wydajności, o problemach z wydajnością. No bo właśnie to jest rzecz, która mi się akurat podoba, że mimo tych wszystkich usprawnień, w moim przypadku nie miałem ani razu problemu z jakimiś takimi rzeczami z wydajnością. Nic mi się nie wieszało. Gry, ile miałem klatek na sekundę w dziesiątce, tyle samo klatek na sekundę mam w 11. A wiecie, ja nie mówię o 60 klatkach, tylko ja gram w gry, najczęściej strzelanki sieciowe, no to tam mam, wiecie, potrzebuję 120 klatek, czasami 200 klatek na sekundę albo więcej. I na tym systemie to mam, więc ja wiem, jeżeli ktoś od Was powie, no na moim systemie to nie działa dobrze, wierzę w to, ale na moim komputerze nigdy nie było z tym problemu. Druga rzecz, która mi się podoba, no to właśnie to odświeżenie wyglądu. Naprawdę ogólny wystrój tego systemu jest bardzo ładny. Zaczynając od nowego paska zadań, który się bardzo fajnie intuicyjnie rozszerza od środka, przez zaoblenia kątów, przez to, jak te okna są animowane, przez to, jak te takie okna systemowe zostały zunifikowane. Mam tu na myśli właśnie to, że teraz chociażby ustawienia wyglądają no, jak na Windows 11 przystało. Do tego w oknach folderów mamy troszeczkę jakby uproszczone główne funkcje, to znaczy po prostu kiedyś tam było nawalonych tych różnych możliwości, w koniec końców nikt z tego nie korzystał, a teraz w bardzo prosty sposób możemy sobie po prostu, wiecie, zmienić sposób prezentowania tych folderów i tak dalej. No, na ogół to wszystko naprawdę wygląda bardzo dobrze, nie mam do czego się przyczepić.
Muszę też wspomnieć o fajnej integracji z plikami z Microsoft 365 czy Office 365, jak to woli. Możliwe, że było to już w dziesiątce, natomiast to nie działało, to chyba nie działało tak intuicyjnie, to znaczy, że załóżmy, jeżeli ja pracuję sobie na Wordzie czy Excelu właśnie w Microsoft 365, no to mogę z poziomu wyszukiwarki pod menu Start po prostu te pliki sobie wyszukiwać. No ale minusem tu minus jest taki, że te pliki otwierają się w Microsoft Edge i bez kombinowania właśnie nie da się tego zmienić na przykład na swoją inną przeglądarkę typu Chrome. Więc no niestety, chociaż Microsoft zezwala na korzystanie z innych przeglądarek, to jednak bardzo mocno dalej ciśnie w to, żeby ludzie używali Edge'a. Skoro już przy menu Start jesteśmy, no to właśnie, to menu Start nowe też jest całkiem spoko, bowiem ono jest też, tak jak właściwie cała idea tego systemu, jest uproszczone. Mamy tutaj po prostu przypięte aplikacje i mamy proponowane aplikacje, tak? Czyli właśnie w przypiętych możemy sami sobie ustalać, co tam potrzebujemy, a w przypiętych to na przykład pojawiają się jakieś pliki, których używaliśmy przed chwilą i system zgaduje, że możliwe, że do nich wrócimy. Jakieś gry, które odpalamy na przykład o danej porze dnia i tak dalej. Ja osobiście kiedyś zacząłem z tego korzystać na próbę i korzystam z tego do teraz, więc jednak to działa, tak? Spełnia swoje zadanie. Takim ogólnym jeszcze plusem jest to, że mimo wszystko, mimo tych wszystkich nowości i zmian, mimo tego, że no jednak mamy tutaj nowy numer przy nazwie systemu Windows, no to jednak jest to takie przedłużenie wszystkiego tego, co wprowadziła dziesiątka. Jeżeli wiecie, coś działało, to tutaj działa podobnie, tylko na przykład wygląda inaczej. Nie ma tutaj rzeczy, które są jakby totalnie nowe, przynajmniej na takie pierwsze wrażenie, tak jakby. I wszystko po prostu sprowadza się do takich zmian często kosmetycznych, które w takim sumarycznym podglądzie dają właśnie nam całkowite nowe doświadczenie. Więc myślę, że właśnie między innymi dlatego warto się jednak na jedenastkę przesiąść, bowiem po prostu będziecie mogli korzystać z tego, co mieliście na dziesiątce, tylko że będzie to wyglądało troszeczkę inaczej, bardziej świeżo. Ogólnie wiecie, jakby zarówno do listy minusów, jak i plusów mógłbym dodać jeszcze troszeczkę rzeczy, pomniejszych najczęściej, czy nie wiem, jakaś ikonka jest za mała, jakiś pasek ładowania jest za mały na przykład i tak dalej, albo że nie wiem, podczas logowania się do systemu animacja mi się bardziej podoba. To są takie często subtelniejsze rzeczy, które właśnie gdzieś tam się wpisują w te punkty, o których ja już wspominałem. Więc na ogół, jeżeli mielibyście mnie zapytać, czy warto się na ten system przesiadać, ja osobiście uważam, że po tym roku no widać, że Microsoft jednak będzie pakował energię, czas i środki właśnie w rozwój jedenastki, że to jest po prostu ten taki aktualny produkt, który zresztą możecie sobie po prostu pobrać za darmo, jeśli macie dziesiątkę.
Myślę, że to jest dobry moment. Myślę, że nie będziecie zawiedzeni, no ale zawsze, zawsze w razie co to macie te pierwsze 30 dni na powrót do dziesiątki, a jeśli macie, nie wiem, system na płytce, czy wiecie, w jakimś pliku ISO, no to zawsze możecie sobie po prostu dziesiątkę gdzieś tam od łapy, że tak powiem brzydko, zainstalować. Ode mnie to tyle. Dzięki jak zawsze za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam ten system się podoba, czy z niego korzystacie na co dzień, czy myślicie o przesiadce. No cóż, ja chętnie poczytam, a tymczasem się żegnam. Trzymajcie się, na razie, hej, cześć, pa!